Siema. Bartek ma teraz Z W to tak trzynasta pięć, więc e, ja, więc on, więc on w każdym momencie może się odezwać, więc się nie, przys- nie przestraszcie. Siema, no. Grajcie na moim P V, to ja potem link. Nie, siema. Nie, lepiej według mnie na publicznym, więcej się dzieje. Dobra. Nie, najlepiej to jest według mnie e, na publicznym. Dobra. To nie wiem, to ja na razie idę na straż pożarną. To chwilę. Team, straż, reset. Dobra. Spoko. Trochę mało widzicie, no ale no niestety. Siema Bankax, to ja Kupanto. Siema to ja... Siema Kupanto, siema. <laughs> Może jak wrócę, to pójdę to W C D. Dobra, spoko. Po co mi miotła? Dobra, zobaczymy. Jak spalił na trzeciu, o Jezu. Dramat. U archeologii mam pomocy. Czy ja nic nie widzę, co nie? Ej, a co gdybym tak przełączył... Chwilkę, pójdę na Google? Kurczę, Discord. Czy mogę przełączyć po prostu tak o... Ej, nie, no to chwila, to wy będziecie... Co to jest za... Aha, okej. Ty to chwila, to, to na razie zatrzymuję.